Vajaas Elohim et harakia vajavdel bein hamaim asher mitachat larakia uvein hamaim asher me'al larakia vihi hen. I uczynił Bóg przestrzeń i rozdział pomiędzy wodami, które są pod przestrzenią i między wodami, które są nad przestrzenią. I tak się stało. Najpierw mamy Vajaas i uczynił, dosłownie i zrobił. Następnie mamy Elohim, Bóg. Następnie mamy et ha, formę gramatyczną, którą już omówiłem. Potem mamy rakia, przestrzeń. Następnie mamy słowo wajawdel. Biblia Gdańska tłumaczy to jako i rozdział. Dosłownie należałoby to przetłumaczyć i rozdzielił. Bein pomiędzy, Hamaim wodami, Asher, które są, Mitachat pod, Larakia przestrzenią, to mamy la, co znaczy do, rakia przestrzeń, czyli do przestrzeni, a po polsku y, przestrzenią. Uwein i pomiędzy, Hamaim wodami, Asher, które są, Me'al nad, Larakia przestrzenią. Znowu i mamy tą konstrukcję z la, czyli do, i rakia, czyli przestrzeń. Wajehi i stało się, hen, tak. Po polsku powiemy i tak się stało, dlatego te słowa są w tłumaczeniach odwrócone.